Hello kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Tym razem, jak widzicie po tytule, filmik z serii Clean with me, e, dlatego tak wyglądam. E, w tle towarzyszy mi dźwięk zmywarki, tam gdzieś z tyłu możecie też słyszeć telewizor, no ale cóż, mam nadzieję, że mimo wszystko odbiór e, będzie ok. E, ta zmywarka w tle to wiecie, nawet nam tutaj pasuje, nie? E, słuchajcie, zaraz biorę się za mycie mojego zlewu, który tutaj widzicie z tyłu za mną. Mojego czarnego zlewu i przy okazji również czarnej suszarki. E, I słuchajcie, e, postanowiłam, że to nagram, bo to nie jest takie proste, żeby utrzymać, wiecie, w czystości takie czarne elementy, te armatury, powiedzmy sobie. Generalnie uważam, że one bardzo pięknie wyglądają, e, są eleganckie i pasują, e, i są takie też moim zdaniem klasyczne i ponadczasowe, no ale w utrzymaniu są trochę ciężkie. Ale ja mam swoje rozwiązania i swoje tipy, jak to robię. Może już je znacie, może nie. E, jak nie, to myślę, że mogą być Wam przydatne i wręcz przełomowe. Eee, no i co? No i bierzemy się i wspólnie z Wami ten zlew sobie posprzątam i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i coś ciekawego z tego wyniesiecie. Filmik tym razem gdzieś tam e, dedykowany i nagrywany <laughs> bardziej dla kobiet, dla gospodyń domowych. Wiecie, taki filmik z serii Perfekcyjna Pani Domu. Dobra. I zaczynam, słuchajcie, od tego, że zakładam rękawice oczywiście, żeby dbać o dłonie, ale muszę Wam powiedzieć, że od bardzo niedawna e, zaczęłam właśnie rękawiczki zakładać. Mm, przez bardzo, bardzo długi czas wcześniej wszystko praktycznie, wiecie, łazienkę, kuchnię, wszystko sprzątałam bez e, rękawic, co nie było dobrą decyzją, więc w końcu się biorę. E, ale wiecie, no miałam takie przyzwyczajenie, miałam takie poczucie, że muszę lepiej czuć, jak to sprzątam i jak mam te rękawiczki, to tak nie do końca to czuję i nie wiem, czy to jest wszystko dobrze umyte. I na początek, słuchajcie, użyję takiego płynu z firmy Frosch. To jest generalnie płyn dedykowany do e, kabin prysznicowych, do usuwania e, kamienia, bo ma tutaj w sobie naturalny kwas winogron. Natomiast ja już od wielu lat używam go też do właśnie umywalek, do wanny, do tego zlewu właśnie, więc on się u mnie super sprawdza. Jest też, wiecie, naturalny, dużo taki fajniejszy gdzieś tam w sprzątaniu niż na przykład Cif, który jest taki bardzo, bardzo chemiczny, którego wcześniej używałam, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia, wiecie, jaki tam środek używacie. Chodzi o to, żeby na początek, tutaj będą jakby dwa kroki, dwa stepy w tym naszym sprzątaniu tych czarnych elementów, więc najpierw trzeba go oczywiście umyć i właśnie ja użyję do tego tego Frosza. Tak, zabieram się już do pracy, koniec tej gadaniny.
No dobra, kochani, zlew można by uznać teoretycznie, że jest umyty, no bo jest umyty środkiem, jest wytarty do sucha, ale jak widzieliście, nie wygląda wcale tak ładnie, a tym bardziej idealnie. Na przykładzie tej podkładki od suszarki, zobaczcie, po prostu zostały nam takie białe. Moglibyśmy to, nie wiem, być może jeszcze szorować po raz kolejny, ale tak naprawdę ja bardzo, bardzo dokładnie, jak widzieliście, to umyłam, a zostały nam, mam nadzieję, że to na kamerze w ogóle widać, zostały nam takie białe po prostu ślady. I teraz, żeby nam to pięknie e, wyglądało, żeby ten zlew był, wiecie, taki właśnie czyściutki i błyszczący, to druga faza naszego czyszczenia to będzie nabłyszczanie. A do tego celu użyjemy niczego innego jak najzwyklejszej w świecie oliwy z oliwek. E, taką, którą po prostu używacie, wiecie, do celów spożywczych, do sałatek, e, do pieczenia. E, to ja po prostu e, nałożę na ręcznik papierowy, wyleję odrobinę tej oliwy i wszystko po prostu dokładnie, wiecie, ponabłyszczam, nasmaruję. E, I po pierwsze ten biały nalot nam zniknie, po drugie te wszystkie elementy czarne zrobią się, tak jak właśnie Wam powiedziałam, błyszczące. E, świetnie właśnie można to wykorzystać też do łazienek, jeżeli macie tam czarną armaturę, umywalkę, baterię, prysznic, ja też taką mam, no to naprawdę robi świetną robotę i co więcej, później też przez dłuższy czas, dzięki temu natłuszczeniu, tą oliwą, ten zlew będzie ładniej wyglądał i ten efekt będzie się dłużej utrzymywał, nawet jeżeli tam, wiecie, wiadomo, będziecie za chwilę coś myć, pokapiecie, to przez jakiś tydzień na pewno ten zlew będzie wyglądał fajnie. No a używamy, wiecie, czegoś, co każdy w domu ma, czegoś naturalnego, spożywczego, nietoksycznego, więc uważam, że świetne rozwiązanie. Także jedziemy.
No dobra, kochani, praca wykonana, rękawiczki można zdjąć, także jak widzicie, myślę, bardzo prosty i szybki trik. Nie powiedziałam Wam, że zanim zaczniecie smarować oliwą, to ten zlew, to wszystko musi być suche, musi być, nie może być mokre, tylko musi być suchutkie, najlepiej ręcznikami papierowymi, które świetnie wodę pochłaniają, dokładnie wszystko wytrzyjcie, no i wtedy jedziemy. Także myślę, że no efekt jest <laughs> naprawdę e, niezły. E, Różnica jest ogromna, także polecam Wam, jeżeli jeszcze tego triku nie znaliście, a macie właśnie takie czarne elementy, wypróbujcie e, i na pewno będziecie zadowoleni. Także jak zawsze na koniec dziękuję Wam, że byliście ze mną do końca, że oglądaliście i do zobaczenia w kolejnych filmikach.